Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jaka piękna, słoneczna pogoda u nas dzisiaj. Jest po prostu mega ciepło. Ja już nawet wskoczyłam w krótkie spodenki i hasam bez skarpetek, co uwielbiam. Ale powiem Wam, co dzisiaj robię. Dzisiaj, zobaczcie, mój groszek pachnący już jest tak duży i będę go, właściwie wsadzam go już do warzywnika, żeby przyciągnąć zapylacze. U, ubudowałam, <laughs> zbudowałam taki a la wigwam, na którym będą się pieły te groszki. On ma tak około, najdłuższy patyczek ma, myślę, że około dwóch metrów, natomiast reszta jest troszkę krótsza, bo przyznam szczerze, że miałam problem ze znalezieniem dzisiaj tak długich patyków, a nie mam takich fajnych tyczek kompozytowych, które podpatrzyłam na kanale Kasia In. Zresztą wigwam też jest właśnie inspiracją z tego kanału, ale powiem Wam, że mam nadzieję, że będzie fajny. Zobaczymy. Jak skończę, to zobaczycie.
E, zobaczcie, ostatnie, e, że tak powiem, po, może nie poprawki, a um, do szli, szlify. O, ostatnie szlify. Słuchajcie, e, groszkowego e, wigwamu. Niestety one są jeszcze na tyle małe i nie mają takich wąsów czepnych, że muszę je podwiązywać. A że są tak delikatne, zrobię to e, nitką. Kurczę, powiem wam, że z tą nitką to kurka wodna też trochę zabawy. No ale co zrobić? No trzeba. O, pyk. Gdzieś posiałam nożyczki oczywiście, tradycyjnie, więc um, <laughs> tak sobie poradzę. Drewo, drewko jest dosyć takie chropowate, więc ta nitka się zaczepi. Poza tym specjalnie pozostawiałam takie tutaj wypustki, żeby móc właśnie tą nitkę zahaczyć i żeby groszek też mógł się swobodnie oplatać i zahaczać. Tak robię z każdym jednym groszkiem. Jak widzicie, zostało mi już tylko kilka, a nitkę mam tutaj w kubeczku, a i następny też podwiążę, następny i będą sobie fajnie rosły. Dodatkowo jeszcze dosadziłam między patyczkami po całej, po całym kółeczku dosadziłam ziarenka groszku, żeby później wyrósł. Powiem Wam, że zgubiłam gdzieś karteczkę, kiedy wysiewałam ten groszek. Nie wiem, jak ją znajdę, to napiszę Wam w filmiku, kiedy wysiewałam i od kiedy on jest, jak długo miał czasu, jak dużo miał czasu, żeby tak wyrosnąć. Hmm, no i cóż, zobaczcie. Wigwam groszkowy praktycznie gotowy. Będą sobie fajnie rosły. Mają pole do popisu. Tutaj zaraz obok, jak widzicie, jest domek dla pszczółek murarek, także tutaj będą miały pełno kwiatków, żeby zapylać. Dodatkowo pokażę Wam jeszcze obok domku przyniosłam wrotycz. On sobie będzie tutaj rósł.
Tutaj dosiałam jeszcze groszki pachnące i lędźwian, kilka lędźwianów, a tutaj, tutaj są słoneczniki ozdobne i też przy samym płocie są groszki pachnące. Także pszczółki, jak mam nadzieję, się wprowadzą do nas, to a, będą miały full kwiatków dookoła.